No, moi drodzy, właśnie już znajdujemy się w naszej kuchni. Kuchnia, która tym razem zamieniła się w restaurację CREDO, a z nami jest szef kuchni.
Tak jest.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, panie Pawle, co będziemy dziś, już jakieś zainteresowanie jest publiczności, co będziemy dzisiaj gotować?
Tak jest. Dzisiaj przygotujemy na początek przystawkę crostini z kozim serem. Dodatkowo będzie tutaj na tym chlebku, na bagietce będziemy mieli kapustę włoską, orzechy laskowe, troszkę miodu, cytryna i kwaśne jabłko i na to zapieczemy właśnie tą bagieteczkę kozim serem. Także to będzie na początek.
Już brzmi pysznie. My z Darią mamy nadzieję, że dla nas oczywiście dzisiaj gotujesz, Paweł.
Tak jest.
<laughs> I potem będziemy mogły sobie ze spokojem usiąść i te pyszności zjeść. Ja mam przed sobą kartę z restauracji CREDO i ja chciałabym zamówić, no właśnie, wolno gotowanego łososia z czerwonym pieprzem.
Tak. Tak jest. To jest dzisiaj nasza propozycja restauracji CREDO dla pań. Jest to łosoś wolno gotowany, jak sama nazwa mówi w karcie. To jest łosoś gotowany w 60 stopniach akurat przez około 20 minut. Tutaj będziemy starali się utrzymać tą temperaturę w warunkach płyty indukcyjnej przy pomocy termometru.
Termometr jest, moi drodzy, tutaj schowany.
Tak jest, termometr mamy, także łosoś będzie podany na kremowym risotto z lekką nutą parmezanu i serka mascarpone. I do tego dla wzbogacenia jak gdyby i lekkiego kontrastu damy taką świeżą sałatkę z zielonego ogórka i z kopru włoskiego.
Mhm. Mówimy o, to jest właśnie tak jak już ty stwierdziłeś, danie dla pań, łosoś bardzo delikatny, ale mimo tego mamy ten parmezan.
Klasycznie. Tak jest.
Ja mam zawsze takie wrażenie, że to jest jednak taki bardziej ciężki dodatek. Prawda czy fałsz?
Ja uważam, że fałsz, parmezan akurat tutaj, który posiadamy, to jest parmezan, który dojrzewa 18 miesięcy. Jest on dość twardy.
Mamy go gdzieś tutaj na wierzchu?
No i tak, tutaj jest oczywiście, można pokazać do kamery.
Tutaj jest. Mhm. Jest pięknie skrojony parmezan.
Delikatnie, drobno, żeby ładnie nam się rozpuścił na risotto. Z tego względu dodajemy parmezan do risotto, ponieważ sam w sobie on już jest lekko słony, tak? No i podbija nam lekko ten delikatny dodatek do łososia, także.
Mhm.
A jak z kaloriami tych dań?
No tutaj dla pani łosoś jest gotowany, także jest też również zamknięty, tutaj pokażę, jest zamknięty próżniowo w takiej torebce.
Zamarynowany delikatnie koperkiem i czerwonym pieprzem. Także to pozwala na to, że żadne składniki nie przechodzą nam do wody, przepraszam bardzo, i całe składniki odżywcze, witaminy zostają w środku, tak?
Mhm.
Także
Czyli tak w tym właśnie, w tej torebce wkładamy go potem do wody.
w ten sposób tak jest.
I tak będzie gotowany przez kolejne 20 minut.
Tak, tak, oczywiście. Tak.
A proszę powiedz mi jeszcze, bo zawsze z rybami jest problem, jak te ryby doprawić, tak żeby fajnie smakowały.
Czy ja uważam, że tutaj stawiamy w naszej restauracji CREDO na wyraźne smaki,
Czyli jednak trochę pikantne.
wyraźne to znaczy czasami pikantne, czasami słone, czasami słodkie, w zależności oczywiście od potrawy. Tutaj przy łososiu jest tak, że podbija lekko smak ten czerwony pieprz, będzie też dodatek oczywiście cytryny klasycznie. I ten fenkuł, czyli koper włoski, też ma lekko anyżowy smak, także myślę, że
A powiedz jeszcze, jak długo ten łosoś musi leżeć w takiej marynacie, którą już wcześniej przygotowałeś z czerwonym pieprzem?
będzie odpowiedni. Znaczy się ta metoda, którą tutaj praktykujemy w restauracji CREDO, pozwala nam na o wiele szybszą, na o wiele szybsze marynowanie mięs, ryb i różnego rodzaju produktów. Z tego względu, tak jak już wspominałem, że tak, hermetycznie, próżniowo zamknięte, czyli bez powietrza.
Hermetycznie zamknięte.
Moim zdaniem takiego łososia powinno się na minimum 24 do 48 godzin marynować w normalnych warunkach, aczkolwiek ta metoda pozwala nam na dwukrotne, trzykrotne zmniejszenie tego czasu, także
Mhm, no dobrze, rozgadaliśmy się troszkę o tej potrawie dla pań i o łososiu, ale teraz też potrawa dla mężczyzn.
na łososiu. Tak jest.
I ja tutaj widzę polędwicę wołową na nie pióre,
Tak. Tak, pire.
pire, zawsze się mylę, pire z selera.
Pire. Tak jest. No tutaj klasyczne, moim zdaniem, chcieliśmy tutaj z restauracją CREDO polecić Państwu nasze wyśmienite danie z naszego menu.
I to będziemy dziś gotować.
Jest to polędwica wołowa, czyli klasyczny kawał mięsa, stek. Będzie podany, tak jest,
Kawał mięsa
Kawał mięsa, bardzo męskie.
czyli dla męskiej rzeszy tutaj naszych gości.
<laughs> dla męskiego faceta.
Będzie to na pire z selera, tak jest.
Ale to nie jest mięso, moi drodzy. <laughs>
Tutaj ta sama metoda, marynowana z ziołami i pieprzem. Nie solimy, będziemy solić pod koniec. Także polędwica wołowa, stek, pire z selera z delikatną nutą oliwy truflowej. Do tego korzenne warzywa, marchew, pietruszka, seler. Też z pietruszką lekko na miodzie.
Także i do tego oczywiście naszą specjalnością jest sos spalonych kości wołowych. Tutaj wziąłem odrobinę już przygotowanego.
Możemy powąchać?
Także pozwala nam, tak jest, można powąchać tutaj, przekazać smak dla gości, dla tutaj widzów.
Pachnie zachęcająco.
Jest to sos spalonych kości wołowych, który przygotowujemy około 48 godzin. Nie ma tutaj grama mąki, grama żelatyny, jest uzyskiwany metodą redukcji po prostu tego wywaru. Także przez 48 godzin z dużego garnka zostaje nam około litra sosu, takiego skondensowanego, mocnego sosu. I to dodajemy do naszych dań z polędwicy wołowej, z rostbefu argentyńskiego, aczkolwiek
Powiedz mi, Paweł, czy polędwica wołowa to jest właśnie to danie, które panowie najczęściej zamawiają u was w restauracji?
tak, no najczęściej są, znaczy u nas panowie oczywiście znajdą dużo, dużo potraw dla siebie, tak zwanych dużych porcji mięsa. Cena, myślę, i wielkość tych dań, tak jest, otwarcie, naje się, smacznie, szybko i no to jest jedna z takich pozycji u nas w karcie, które tak naprawdę no, mężczyźni dość często zamawiają.
Naje się, otwarcie, naje się, facet naje się. Dobra.
Także to chcieliśmy jak gdyby pokazać tutaj u Państwa.
Dobrze, to wobec tego przejdźmy do przyrządzania przystawki.
Proszę uprzejmie.
A w międzyczasie będziemy sobie rozmawiać troszkę o restauracji CREDO. Tak jak Daria wcześniej wspominała, ta restauracja przeszła
Tak jest.
Przeszła metamorfozę.
metamorfozę.
Tak jest. No tutaj jesteśmy w Kupcu Poznańskim, także nasza restauracja jest dosłownie 50 metrów stąd.
Za rogiem, sąsiedzi.
Tak jest, Wrocławska 10. Przeszliśmy metamorfozę po chwilowym zamknięciu restauracji, aby odświeżyć tutaj, wnętrze, ocieplić, świeże kwiaty, oczywiście trochę akcentów kolorystycznych dodanych, sofy.
Magda Gessler pewnie.
Nie, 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 tutaj miała tutaj swoją rękę szefowa restauracji, także która uwielbia, ubóstwia świeże kwiaty. No, czyli dodaliśmy tutaj akcenty kolorystyczne, sofy, świeże kwiatki, kilka obrazów, także tak, wiosennie.
Czyli wiosennie, rozumiem.
Wiosennie i właściwie metamorfozę nie tylko przeszła sama restauracja i wnętrze tej restauracji, ale również karta, również menu.
Tak jest. Tak, całą kartę menu tutaj dobraliśmy, staraliśmy się jak najbardziej dobrać pod gusta naszych gości. Cała karta menu jest nowa. Oczywiście pozostaliśmy wierni naszym stałym klientom i tutaj cały czas polecamy i zapraszamy wszystkich na lunche od poniedziałku do piątku, w dni pracujące od godziny 12 do 16. Oczywiście jak ktoś będzie chwilę wcześniej, też się nic nie stanie, także zapraszamy.
Też się nic nie stanie.
Lunche od poniedziałku do piątku, tak jest, promocje poniedziałkowe też tutaj Proponujemy, także to jest taka oferta. Dodatkowo też, jak już wspomniały panie o wiośnie, otwieramy niedługo ogródek, także serdecznie zapraszamy na wspaniałe desery, zimne piwo z kija, także to jest też jakaś nowość, która...
Ogródek. No właśnie, takiego ogródka jeszcze na Wrocławskiej nie ma, z tego co widzę tu kątem oka, także będzie to na pewno nowość i miejmy nadzieję, że wielu, wielu nowych gości pojawi się właśnie w restauracji CREDO.
Tak jest.
No ale teraz już przejdźmy do tej przystawki, proszę, bo już mi ślinka cieknie.
Do przystawki. Możemy zacząć, tak? Więc tutaj mamy kawałek bagietki i ją sobie zostawimy.
Mamy bagietkę, my się z Darem trochę usuniemy w lewo.
Dobra. Pierwszą rzeczą, którą będziemy potrzebować, jest kapusta włoska. Mamy tutaj pół, o, się ryla. Także odkrywamy głąb. Kawałeczek zabieramy.